Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Przyznają Państwo, że mamy głowę państwa, która nie jest bezbarwna. Czy coś powie, czy coś zrobi, czy coś zawetuje, czy coś odeśle. No naprawdę to no, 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 cały, cały czas się coś dzieje, no i nie możemy narzekać na nudę. Taka w związku z tym piosenka będzie, bardzo proszę. Nasze słońce spod Wawelu, głowa oraz kask narodu, jak wymaga tego chwila, zawsze jest ze wszystkim z przodu, będąc w świata awangardzie, dobry władca, mądry, srogi, że się nie ma o co potknąć, czyni to o własne nogi. Czyścioch znowu umył ręce, jak wieść gminna wokół niesie, znów ustawę w pizdu wysłał Julce tę o K R S-ie. To przezorność godna chwały, miast uzdrawiać prawny system, spuszcza się na koleżankę, ważne, żeby rączki czyste. Człek mądrości oraz wiedzy, lecz że uczy się na raty, w trakcie mowy o powstaniu lekko popierniczył daty. Pamięć jest ulotna wielce, marna z głową jej zażyłość, skąd gość wiedzieć ma o czasach, gdy na świecie go nie było. Był Japończyk na igrzyskach, skok o tyczce spadł na ziemię wraz z poprzeczką, gdy ją strącił swoim własnym przyrodzeniem. Nasze słońce pali próby, potykając się o nogi. Niech spróbuje, jak Japończyk, chyba że ma sprzęt ubogi. E, dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam do wysłuchania dzisiejszego imienniczka, no bo jest piątego sierpnia, już jakby nie patrzeć, i poniedziałek się zaczął tydzień nowy. I imieniny obchodzą Kasjan, Oswald oraz Abel, Afra, Cyriak, Kasjana, Maria, Memiusz, Nonna, Oswalda, Parys, Wenancja, Wenancjusz, Wenanty i Wirginia.
Mem już, no to dzisiaj wystąpił w naszym odcinku. Nietypowy, wszystkiego dobrego oczywiście, kochanym Państwu, nietypowe święta, Dzień Ostrygi i Dzień Bielizny. I Dzień Ostrygi w Bieliźnie. Nie, to głupie. Przysłowie na dziś. W pierwszym tygodniu sierpnia pogoda stała, będzie zima długo biała. Zobaczymy. No i na koniec oczywiście gra półsłówek, tym razem pani Sofia Adamek w Bąciku Kasi. I bardzo, bardzo śmieszne coś, co przysłała, czyli dzisiaj będzie pamiętna nitka. Namiętność, piękna sprawa. Dziękuję Państwu serdecznie. Kłaniam się, do zobaczenia do jutra. W innych okolicznościach jutro będziemy. O, zupełnie w innych.